Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Jak obiecałem, czy nie obiecałem, ale staram się jak najbardziej systematycznie robić te filmiki, żebyście wszystko na bieżąco wiedzieli. Półtorej tygodnia, albo inaczej dwie podmiany z powrotem na wartościach sześć gramów mineralizatora na czterdzieści pięć litrów podmienianej wody. No i od razu widać poprawę. Rośliny ruszyły. Albo mi się tak tylko po prostu wydaje, bo po tej przycince, która była dosyć drastyczna, w końcu rośliny, że tak powiem, załapały swój rytm i zaczynają rosnąć. W każdym razie widzę dużą poprawę. Zresztą sami możecie to zaobserwować, porównując z poprzednim filmikiem. Ta roślina za, przed aromatiką, pomiędzy, o inaczej, pomiędzy aromatiką a staurogyne co chwilę muszę ciąć. I myślałem, że ta roślina się, że tak powiem, zagęści, zrobi taką fajną kępkę, ale widzę, że no nie idzie po mojej myśli, dlatego pewnie wyleci z tego akwarium. Na pewno w przyszłości będę chciał też tutaj koło Pogostemona erectusa coś posadzić, pewnie znowu jakąś odmianę rotali, chyba że Ludwigia Mini Super Red i ta druga ma Macrandra czy Masandra, to wtedy ją tam zagęszczę. W każdym razie coś bym tutaj pozmieniał. Kilka roślinek było ostatnio przyciętych, parę gałązek aromatiki, gdzieś ta bakopa, która z tyłu za Didiplisem się gdzieś tam wybijało, parę takich gałązek to też przyciąłem. Rotale jak zwykle idą do góry, chociaż najbardziej, tak jak już nieraz wspominałem, makrandra po prostu bije na łeb, na szyję pozostałe rośliny. Ładnie się zagęszcza, zaczyna lepiej się wybarwiać. No cóż tu więcej mówić, zacząłem troszeczkę inaczej nawozić, co, yy, czego skutkiem był brak pyłku na szybach po raz pierwszy chyba od niepamiętnych czasów. A mianowicie raz, że podniosłem z sześciu na siedem mililitrów vimi dziennie, to jeszcze oprócz tego dwa razy w tygodniu też podaję Vimial in Red. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ, czy to ma jakiś, że tak powiem, związek z tym, że rośliny się troszeczkę lepiej wybarwiają. Powiedzmy działa, więc tak yy, zostaje. Na pewno może nie widzicie tego na filmie, ale pojawił się film bakteryjny na tafli wody. Walczę z nim. Skimer, który mam, no powiem szczerze tak, wcześniej działał na wkładzie z, ze, no, z filtra sznurkowego. Dosyć dobrze sobie radził, dopóki się nie przytkał. Wymieniłem to, dałem dwie gąbki, takie dosyć gęste, które są w takich, w tych filtrach na powietrze Ujet, z tego co pamiętam. Mogę powiedzieć, że swoją rolę spełnia, ale ten film bakteryjny nie znika. Jak wiecie, jest to przeszkoda w, w poprawnej wymianie gazowej w akwarium, ale z tego co zaobserwowałem, jeżeli chodzi o ryby, im to nie przeszkadza. Troszeczkę zmniejszyłem o dwie dziesiąte poziom P H. Tam z tego co pamiętam, ostatnio Wam podawałem, że jest cztery dziewięć, teraz y, wszystko się odbywa na poziomie pięć przecinek jeden, więc niewielkiej różnicy nie zaobserwowałem, żeby coś, coś się źle działo. W każdym razie, jak widzicie, ryby czują się dobrze. To, że podniosłem o te dwie dziesiąte poziom P H, to ze względu na to, że zauważyłem, iż skalary troszeczkę, że tak powiem, mocniej oddychają, tak to określić, tak ciężej oddychają, dlatego podniosłem. I oczywiście dwa dni czy trzy dni przed podmianą wody postanowiły skalary sobie złożyć ikrę, co było, co jest dla mnie bardzo uciążliwe, bo one zawsze jak mam robić podmianę, to one, one się biorą za składanie ikry. Nigdy to nie jest po podmianie wody, co no, dla mnie się wydaje dziwne, bo jak wiecie, niektóre ryby właśnie taka nagła zmiana parametrów, czy wlanie świeżej wody do akwarium powoduje właśnie tarło, a tutaj odwrotnie.
W każdym razie tą ikrę wziąłem, odłowiłem wężykiem, przełożyłem do akwarium z gupolami na tym moim regale. No i nie wiem, czy tam coś z tego wyjdzie. W każdym razie nie mogę, w momencie gdy jest ikra w akwarium tu ze skalarami, to nie mogę nic zrobić, ponieważ one są tak agresywne, że no, chciałyby odgryźć palec, można powiedzieć. Nawet pensetą, którą tam od czasu do czasu zygam, żeby liście czy jakieś tam odpady roślinek, które zbierają się przy skimerze, chcę zebrać, żeby go nie zatykały, to nawet atakują pensetę. No, takie są zaborcze, bo one sobie akurat wybrały tą czarną górną część skimera do składania ikry. Jakby nie mogły gdzie indziej na przykład. Mniejsza z tym. Pewnie gdyby miały powiedzmy jakieś, jakąś roślinę z większymi liśćmi, to, czy szerszymi, to na pewno by tam składały, no ale wolą na tym. Nie, nie zauważyłem, żeby kiedykolwiek składały na szybie. Zawsze to było na rurce od filtra podżwirowego, ewentualnie właśnie na tym skimerze. Dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o skalary. Co tu jeszcze Wam mogę powiedzieć odnośnie tego zbiornika? O nawożeniu już powiedziałem, o zmianie ilości mineralizatora też powiedziałem. Pozostałe rzeczy się nie zmieniły. W dalszym ciągu, mimo tego, że już jest, można powiedzieć, okres zimowy, nie stosuję w akwarium grzałki. Nie zauważyłem, żeby to miało jakiś zły wpływ na ryby, czy rośliny, czy w ogóle całą egzystencję akwarium. Jeden badziew z, akwa- z akwarium odpadł i jest dobrze. W domu jest zawsze ciepło. Na pewno ta woda w akwarium nie spada poniżej dwudziestu trzech do dwudziestu dwóch stopni, ta temperatura, więc myślę, że jest to odpowiednia temperatura. Może nie dla skalarów, ale skoro składają ikrę, to znaczy, że dla nich jest też wszystko ok. Ryby się po prostu przyzwyczaiły. Jedynie co to tam, jak na pewno nieraz wyczytaliście, że może to zwiększyć lub zmniejszyć aktywność w akwarium poszczególnych gatunków ryb, ale ja tutaj nie, za-, nie zaobserwowałem nic takiego w każdym razie.
Dobrze, kolejna sprawa. Zmieniłem też y, sposób świecenia, bo nieraz mnie każdy o to pyta w komentarzach, jak świecę. Wcześniej było tak, że pierwsza zapalała się lampa na środku zbiornika. Później o godzinie czternastej czy koło czternastej zapalała się druga lampa, która jest z tyłu zbiornika. No i ta, która jest z tyłu zbiornika, wcześniej gasiła się około godziny osiemnastej, a ta na środku zbiornika świeciła do godziny dwudziestej trzydzieści. Teraz jest na odwrót. Pierwsza zapala się właśnie ta tylnia lampa, na której aktualnie nagrywam ten filmik, z tego względu, że po pierwsze lepiej jest, nie odbija się tak światło od listków roślin i nie mam przepalonego obrazu. Gdybym nawet przyciemnił obraz, to front akwarium, tak jak widzicie, ryby są niedoświetlone, te skalary, które pływają z przodu, a poziom światła dosyć dobrze pozwala na to, aby nakręcić film. No i wracając do tego całego oświetlenia, pierwsze zapala się tylnia lampa, później około godziny czternastej zapala się środkowa lampa, czyli na środku zbiornika, doświetlając wtedy front akwarium, to powiedzmy ten trawniczek ze staurogyny z lobelli, te wszystkie alternate, rejneki i rosanerwing, no i, i rotale bonsai. I około godziny osiemnastej wyłącza się lampa na środku zbiornika i do godziny dwudziestej trzydzieści świeci się lampa z tyłu. Tak jak teraz aktualnie to widzicie. Dlaczego tak zrobiłem? Szczerze mówiąc, bez jakichś tam konkre- konkretnych powodów, ale wydawało mi się, że w momencie, gdy ta lampa na środku pierwsza się zapalała i ona świeciła najdłużej, to rośliny, chociaż te same, powiedzmy jak Rotala rotundifolia, czy nawet część tych, tego Pogostemona erectusa, czy inne rośliny, ten, te, co, które są przy samej tylnej szybie, rosły wolniej, a na środku ten pasek taki centralnie na środku wszystkich tych roślin, no po prostu szybciej rósł. I to tak dziwnie wyglądało, że z przodu akwarium są niskie rośliny, na środku, w środkowej części do góry rosną bardzo szybko i znowu jest taki spadek ku tylnej szybie. Nie wiem, nie, nieciekawie to wyglądało, dlatego stwierdziłem, że odwrócę kolejność świecenia tych lamp i tak będzie lepiej. Co tu jeszcze mogę opowiedzieć o co się zmieniło od y, poprzedniego filmiku. Tak naprawdę chyba nic więcej nie zauważyłem, poza tym, że to jak przyciąłem kilka gałązek aromatiki, czyli właśnie bakopy, czy, czy tej rośliny limnobium, czy kurczę, no nie mogę sobie przyswoić tej nazwy, ale to, to jest najmniejszy problem. Zbiornik idzie do przodu. Nie widzę tutaj żadnych problemów, glonów. To jakby się to wszystko zaczynało czyścić z tych glonów. Może troszeczkę kosiarki pomagają, może inne ryby, może wraca ten, ten balans, który tutaj był w tym zbiorniku. No zobaczymy. Na razie jeszcze powalczę troszeczkę z tym filmem bakteryjnym. Może na jakiś czas wrzucę tutaj ten mój wspaniały biały skimer. No zobaczymy. No może go użyję tylko stricte do takiego zbierania tego, tego właśnie filmu bakteryjnego z tafli wody. A tak to poza tym chyba wszystko, wszystko tutaj zaczyna dobrze funkcjonować. Zobaczymy pewnie w momencie, gdy będę miał najmniej czasu, wypadnie przycinka tego zbiornika i znowu to zrobię tak, no, troszeczkę na, na odczep się, delikatnie mówiąc, ale będę chciał właśnie już zacząć formować te rośliny, ewentualnie, tak jak wcześniej wspominałem, przytnę przy samym podłożu i szczyty od nowa wsadzę, chociaż nie wiem, czy będę miał na to czas. W każdym razie, podsumowując to wszystko, robi się coraz lepiej w tym zbiorniku, rośliny coraz lepiej e, rosną. Cały czas po głowie chodzi mi ten baniak dla skalarów, no ale na razie jeszcze nie mam czasu, nie mam funduszy. Zobaczymy, jak to się rozwinie. A więc nie przedłużam już więcej, bo nie ma o czym za bardzo tutaj rozmawiać. Jeżeli macie jakieś pytania, standardowo w komentarzach, może jakiś, wrzucicie jakiś fajny temat, który by chcielibyście, abym rozwinął w kolejnym filmiku. W każdym razie dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym. Cześć, trzymajcie się.